Siema, nie wiem czy wiecie, ale dzisiaj będziemy jeść albo dwoma rękoma, albo jedną, albo w ogóle bez używania rąk. I będzie to dosyć ciężki challenge, ponieważ na przykład jak trafisz, nie wiem, kaktusa stary.
Trafisz? Dlaczego trafisz? A, to po to było to koło fortuny, teraz rozumiem.
No dokładnie, więc będziemy kręcić kołem fortuny, a następnie będziemy jeść w sposób, jaki wylosowaliśmy.
Co? O shit.
Widzowie, ale tak się składa, że jest jeszcze jedno koło fortuny, które losuje, czy macie zostawić łapkę, czy subskrypcję w tym odcinku.
Co tym razem? O, w końcu!
Dzisiaj, uwaga, w
Co?
Stary!
końcu subskrypcję, no bo my chcemy ten milion wbić, a widzowie nie subskrybują kompletnie.
Jest!
My już zaczynamy być naprawdę obrażeni, widzowie. Nie no, na was nigdy, ale subskrybujcie kanał, a ty, Zipek, masz, możesz kręcić jako pierwszy.
Okej, zobaczymy, co mi wypadnie. Uwaga! Mam ręce.
O nie!
Dwie ręce?
Czyli jednym słowem teraz wy już nie możecie tego wylosować.
Łatwo!
Dokładnie, więc ja losuję.
O, jedna ręka!
Jest! Jedna ręka!
Nie! Czy ja bez rąk?
Grzesiu, nie musisz losować, dokładnie tak. Co jest pierwszym daniem? Zobaczcie na to, to są pyszne lody.
Uuu.
I o nie, ja muszę go jeść jedną ręką, a bo zazwyczaj się je dwoma.
Wow! Ej, ale czy one nie były z czekoladą i ktoś nie zjadł czekolady nam przypadkiem?
<laughs> Nie, chyba nie. Nie możesz rękami.
Dobra, czy ręk... A, no dobra!
Masz samą buzią jeść. A ja? Czekaj, ty wylosowałeś jedną rękę. Ja wylosowałem dwie.
Mhm.
Czy to znaczy, że muszę go jeść tak?
Bez kitu!
Ej, tak, bo trzeba użyć dwóch rąk do jedzenia w sumie.
Nie. Ale to jest zimne! O nie!
Ej, jakie dobre lody. Mm.
Bardzo dobre.
Ej, podasz, poda mi ktoś tego loda do ryjca.
Nie, nie możemy ci pomagać.
Daj, Grzesiu, musisz go złapać całego.
Dasz radę.
O!
Stary, musisz użyć techniki, zobacz, musisz go nosem przesunąć tu, żeby on się lekko tak położył, a potem wziąć go całego do mordy.
O!
Ale to jest zimne. To jest zimne! Jezu, jak niewygodnie się to trzyma. Ej, w sumie z drugiej strony mogłem tak. Nie?
O, ja, ja będę lizał.
Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Jestem cały brudny.
Wychodzi na to, że ja mam najlepiej w takim razie chyba.
No, no ja też.
Ej, ale mega dobry jest ten lód.
Mhm.
Mega mi smakuje, naprawdę.
Pyszny.
Zajebisty.
Konsystencja super.
No, z lodem nie masz takiego dużego problemu w sumie. Możesz go zjeść na każdy możliwy sposób.
Czy ja... Mm.
Dawaj, wgryź się w niego, stary, całego naraz.
Ej, wiem jak zrobię. Złapię w zęby patyczek i będę go połykał.
Tak, i, i albo, albo podrzuć, stary, go e, na, na odwrót.
O nie, jak mu wpadnie całe do buzi, to przecież mu się odmrozi mózg.
Na szczęście zbyt dużego nie mam, więc nieduża strata. Patrz! O, już to!
Wow!
Oj, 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 jak dobre! O.
Czyli da się zjeść loda bez użycia rąk. Mit obalony.
A bo to jest kto pierwszy?
Mhm.
A.
Co?
A jak?
To to jest konkurencja i teraz mi mówisz?
A jaki to ma sens inny? No jakaś konkurencja chyba musi być, nie?
O, o,
O, przegrałeś!
No już nie mogę więcej jeść, bo przegrałem.
Dobra, panowie, czy muszę to zjeść, czy wygrałem?
Wygrałem.
Musisz zjeść, ja ci nie oddaję zwycięstwa tak łatwo. <laughs>
Punkt dla Zipka w takim razie.
Jest!
Panowie, druga runda przed wami.
Właśnie, druga runda, zobaczmy.
Dobra, dajmy Grzesiowi tym razem zlosować.
O no, tak. Zakład, że wylosuję bez rąk?
<laughs> Też mam taką nadzieję. Ej, musisz mocno.
Właśnie.
Ale e, mogę rękoma już losować?
No tak.
I jest bez rąk! To teraz ty, Zipek.
Bardzo dobrze. Tak? Dobra.
Dlaczego?
Uwaga. I dwie ręce. Chyba jest bliżej, nie?
Ale nie może zatrzymywać koła fortuny.
No właśnie, no
Serio?
Tak.
stary, oszustwo.
Przecież ja to robię... Przecież... Ale ja nie widzę przecież.
Dobra, dobra. O nie, Zipek, serio?
Ej, ale szczerze, yy, lody powinniśmy drugi raz jeść, bo ty wcześniej też zatrzymałeś.
<laughs>
No bo to jest, to jest sposób, żeby przyspieszyć po prostu losowanie, żeby...
Nie, robisz tak.
Dawaj, dawaj.
Nie, no nie podoba nam się, że masz dwie ręce po prostu, stary. I teraz jest...
Może jedna ręka, jedna.
Kur...
Dwie ręce znowu, no dobra. Po prostu.
Los tak chciał.
No dobra, więc teraz mamy pistacje, które trzeba obrać. I...
I jak ty je obierzesz? Ja mam dwie ręce za to.
Stary.
Ej!
O!
O, o, oszustwo tam próba, oszustwa.
Sorry. Ej, nie, ja nie ma opcji, żebym zjadł bez rąk pistację.
Jak myślicie, kto wygra? Ej, ty dajesz radę?
Eee, ja... No.
Ja nie mogę wsadzić w ogóle ust tutaj. Patrz.
Stary.
Zobaczcie, ja kontra Zipek, to będzie szybszy.
Stary, wiesz, że możesz ugryźć to, następnie wysypać wszystko na stół. O, i teraz ty.
O, patrzcie!
Nie jest aż takie trudne jednak.
Jest bardzo łatwe.
A mogę spróbować tylko, czy wtedy już od razu przegram? Bo mam dwie ręce.
Nie wiem, przekonajmy się, Zipek.
Nie, dobra, nie próbuję.
Ej, nauczyłem się ustami normalnie obierać.
Słuchajcie, mój sposób na to, jak to otworzyć, to jest po prostu zdjęcie skorupki.
<laughs> O, też mam taki sposób. A Grzesiu, ty jaki masz?
Ja mam mega easy, biorę cały do buzi i o, przegryzam.
A, też tak kiedyś robiłem, no, jak są takie trudne, do których się ciężko dostać.
Dlatego nie masz zębów.
To już i tak, tak, to wyciągasz i voila.
I ma, o.
W tej rundzie nawet Ernest może ze mną wygrać, bo widzę, że zapierdziela.
Wątpię.
No co ty, ja wygram.
Dobra, ja mam, mam plan, mam taktykę. Skoro mam dwie ręce, to to jest dobra rzecz, żeby obrać wszystkie, a następnie zjeść wszystkie naraz.
Ej, ale wszystko zjadaj! Zostawiasz skorupki.
Co ty, kurde? A ty co?
A ty nie zostawiasz skorupek?
Ty nie zostawiasz?
Nie, zjadam wszystko. Pa, o.
No nie, cały stół jest obśliniony przez niego, fu!
O, stary, co jest to? Stary!
O! O! Dzięki, stary! Nagrodę pomogę ci z twoimi.
Dobra, Krzyś, to po prostu już może lepiej dla, dla twojego zdrowia może lepiej nie jedz, ale tutaj jeszcze nadchodzi walka, tak?
Ja się poddaję, tak.
Tu jest przez cały czas walka. Ale to będzie przepyszne, jak ja to otworzę wszystko i zjem naraz.
Już mi się bardzo nie chce. Ty już prawie rozłupałeś? Nie, no to ja już nawet się nie staram w sumie. Nie da się. Zipek, wygrałeś.
Co? No wiem.
Teraz ja pierwszy losuję.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czemu ty próbujesz ustawić odcinek?
<laughs> Ej, dobra.
Nie próbuję.
Ja rozumiem, żeby było zabawniej, ale...
Dobra, dobra. Nie!
O, tak. Okej. Dosyć zabawnie jest teraz, okej.
Jest! Ernest bez rąk, Ernest bez rąk.
Okay. Dobra.
Dobra.
Panowie, mam jedno pytanie.
I uwaga! Czary mary hokus pokus, twoja stara to Ford Focus.
Jedna ręka, a ja znowu dwie.
Jedna ręka.
A ja mam pytanie do widzów. Jak myślicie, dlaczego Ernest spadł z huśtawki?
Start!
Y, ja miałem jedną rękę, tak?
O, udało się.
Już prawie, już prawie łapał, co? No, no. Ja ponownie dwie ręce. Dobra, rzeczywiście zaczyna mnie to nudzić.
Ej, ale ja mam...
Chcesz się ze mną zamienić?
Na smak? Chipsów czy co?
Nie, na ręce.
A, nie! Ale ja mam największą paczkę!
O nie, to są ostre!
Serio?
Mhm.
Poga.
Masz, oddaję ci.
Au, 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 au!
Ej, nie używaj ręki!
On ci robi na przekór, to teraz ty mu zrób. No.
No.
Kiedy robiłem na przekór komukolwiek?
Cały czas!
Dobra, nie denerwuj się, nie denerwuj się.
Chłopaki, przysięgam, jeszcze raz to zrobicie.
To co? O.
Dobra, pomogę ci.
Nie, nie pomagaj mu!
Ja mu pomogę. O, o kurde.
<laughs> Let's start the fun.
A on ma malutko. Masz, stary. Panowie, jak to się stało, że wszystkie paczki się znalazły u mnie?
Barbatka.
Jak to się stało, że wy w ogóle żrecie z jednej paczki? Ja uważam, że to jest dyskwalifikacja, bo sobie pomagacie. I jeżeli ktoś zje inne chipsy, to też przegrywa. Więc Zipek już przegrał, Grzesiek też już przegrał.
A otwórz buzię na chwilę, otwórz na chwilę buzię.
A, to mu... A ty, żeby nie przegrać, musisz zjeść wszystko.
Nie.
Dobra, patrz, ej, Zipek, patrz. To jest mój chips.
Nie, no to jest dyskwalifikacja, stary, po prostu.
Przegrasz.
To jest dyskwalifikacja.
Przegrasz.
Dobra, ja się poddaję tak czy siak, bo ja nie mogę zjeść aż tyle.
Nie, ja tak samo, za duża paczka moja.
Mm.
Ale Ernest, powodzenia ci życzę. Może raz zdobędziesz.
Nie, ja się ostatni, jak się ostatni poddam, to wygrywam i tak.
<laughs> Nie, stary. To są, stary, to są twoje słowa z pierwszej rundy, że trzeba zjeść wszystko.
Tak. Mhm.
A, to prawda.
Nie masz na to dowodu.
Czy muszę to zjeść, czy wygrałem?
Wygrałem.
Musisz zjeść, ja ci nie oddaję zwycięstwa tak łatwo.
To jest dowód.
My to nagrywamy? Tak się nażarłem tymi, tymi Doritosami.
Szczerze, chciałbym teraz mieć bez rąk, żeby wam pokazać, jak się to robi.
Teraz będzie pewnie coś łatwego po prostu. Bez rąk.
<laughs> Ja chciałbym z dwoma...
Nie wiem, tak naprawdę.
Jedna ręka, no kurna no!
Ja chciałbym z dwoma rękoma, żeby wam pokazać, jak to się robi.
Ech, nie musisz roz...
Nie musisz losować, masz już.
Masz dwie ręce. Czemu tak mam? Znaczy bez rąk.
No bo Miłosz chciał, żebyś miał najlepiej, więc tak ci dał.
To jest nie fair.
Dobra.
Uwaga, trzy, cztery, start!
Janu?
Mm-mm, połknąć. No!
Znaczy ja cię podtrzymam może.
Ej, Zipek, będziesz to jeszcze ja, czy mogę to dojeść?
Haha, wyglądasz jak clown.
Ja przegrałem.
Ja wygrałem.
Ja wygrałem.
<laughs> Dobra, zobaczmy, co teraz wykręcimy. Mam nadzieję, że tym razem coś trochę lepszego.
Bez rąk.
Czego bliżej? Do czego bliżej? Nie no,
Bez rąk?
Jednej ręki.
bliżej ręka. Jedna ręka, no.
O nie! Dwie ręce.
Jeszcze ani razu nie miałem dwóch.
Nie! Trzy razy już? Panowie, ja się nie bawię w to.
A Zipek, o co chodzi w ogóle?
Pytanie, jakie jedzenie? Może się okazać, że bez rąk jest lepsze, tak jak w poprzedniej rundzie.
Nie było lepsze. <laughs> Ej, ale pytanie!
Uwaga! Go! Mamy spaghetti!
Ja mam dobre pytanie też.
No.
Czy ja mam brać widelec do buzi i... Na...
Nie, możesz jeść jak chcesz.
Aha, okej.
Ja uważam, że on powinien nie używać widelca. Bo to jest ręką, jemy ręką.
A kto ma dwie ręce?
Jedną ręką.
A widelcem jak jesz?
Ale to nie jest, że jemy sztućcami.
Dobrze, sędziowie się zgadzają z tym.
Ja powiem tak, go, ogólnie to spaghetti nie wygląda zbyt dobrze.
Ale w twoich rękach jeszcze gorzej wygląda.
Patrzcie, jak się ubrudziłem. O nie.
Ja nie dam rady, nie wygram tej rundy. Po prostu nie zjem aż tyle.
To wygląda, jakbyś burgera jadł, stary.
Grzesiek, masz szansę?
Poddajecie się? Poddajecie się?
Nie.
No i tak będziesz musiał zjeść całe.
A, A no tak.
Nieprawda.
Nie no, spróbuję. Dobra, przegrywam.
Poddajesz się?
Mhm, poddaję się.
Widelcem bym zjadł, ale rękoma, ręką mi się nie chce. Ale się nie poddaję.
Mm.
Będę jadł powolutku bardzo najwyżej.
Dobra. Czyli gramy na czas.
No to co, panowie, poddajcie się, no nie dacie rady.
Grzesiu, poddajesz się?
Nigdy w życiu.
I to by oznaczało, że wygrałem ten odcinek.
To jest moja jedyna szansa, żeby jeden punkt zdobyć chociaż.
Ernesto, ty musisz walczyć, bo ty jako jedyny możesz ze mną wygrać. Dobra, czyli wychodzi na to, że ja mam dwa punkty.
Mhm, dokładnie. Ej, ale nie, ja mam jeden punkt, dlatego że jak się poddaliście w Doritosach, to i tak kazaliście mi zjeść w całości. Więc jednak...
Ale nie zjadłeś całości.
No, no właśnie, więc nie mam punktu. Więc, czyli mogę...
Tak, ale masz za pączka.
Czyli mogę się poddać i Grzesiek i tak nie zdobędzie punktu, jeżeli nie zje całego.
Tak, to zgadza się, ale jeżeli teraz byś zjadł, to masz ty dwa punkty, ja mam dwa punkty.
Ale... Ale nie być...
Możesz walczyć o zwycięstwo.
Mm, no nie wiem, nadal mogę zremisować w następnej rundzie z tobą.
<laughs> Remis? Nisko celujesz.
Czyli ty chcesz ze mną konkurować, tak?
No chcę.
Wiesz dlaczego w Italii mam ksywę Spaghetti Monster?
Eee...
O kurde, jak? Ej, czyli jednak jest szansa na to, że będziemy walczyć w ostatniej rundzie. Jak on tu wpierdziela.
Serio? Czyli zero punktów mam.
I co? O nie, zeżarł wszystko. Dobra, tego już nie musisz.
Eee, no, ja byłem bez szans.
To już jest zjedzone.
Pogratulujesz mi chociaż?
Nie, to w następnej rundzie, jeżeli wygrasz.
To może chociaż buziaczek stary za, na zwycięstwo.
Ernest, gratulacje.
O!
<laughs> Losuj.
No dobra, to jest najważniejsze, żebym wylosował teraz dobrze, bo to oznacza, że wygram.
Bez rąk!
<laughs>
Let's go! Zobaczmy, co ja będę miał.
Na pewno lepiej niż ja.
Jedna ręka, oh no.
Eins Hand! A ja dwie. Proszę bardzo.
Do picia mamy energetyki, ale trudność polega na tym, że są one całe w oleju, więc są bardzo śliskie.
Co jest grane, panowie?
Chłopaki.
Ej, ale jak ja mam sobie poradzić, jak ja nawet tego nie otworzę?
O no, musisz najpierw wypić, stary.
Pij olej. Nie, mógłbyś zdmuchnąć nawet.
O fu!
On już pije. O nie!
Co? Ja nawet nie nagrałem tego!
Co jest? Nie! Nie, no nie wygram! Nie, no otwórz mi ktoś, proszę! No nie róbcie tego w domu, naprawdę można zrobić sobie krzywdę.
Jest!
Dobra, czy ja to wygram? Nie, ty już wypiłeś?
Ja już mam prawie koniec, no. Patrz, co on robi.
Co? O nie, on jest zdesperowany, żeby wygrać. Ja pierdzielę. Tu spija jeszcze.
Już przegrałem.
Ej, a ty masz dwie ręce, a nie wypiłeś nic.
Ej, dobra, chłopaki.
To stary wygrał.
O nie, o nie.
Ernest wygrał.
O.
Dobra, nie dam rady, panowie, to jest za trudne.
Nie?
Zresztą Ernest już wygrał.
Czyli, czy to znaczy, że Ernest wygrał ten
Ja
Tak.
odcinek?
pierdzielę, no, na takim prowadzeniu byłem!
Jest! Zarąbiście.
Ernest, gratulacje.
<laughs> Dobra, widzowie, widzimy się już jutro. Cześć.